Dziś przedstawię wam poezję wysokiego lotu, więc słuchajta tutaj wszyscy. Hej wy, koło płotu! Zebralista się tu mili, ależ uroczyście. Ô wsi dzisiej wam ôpowiym. Naszyj ôczywiście. Wieś Łosiek nad Wisłą. Duża, mała, sami o tym wiecie. Ale ôna najsławniejsza w caluśkim powiecie. We wsi mamy prężne O S P, Ochotnicza Straż Pożarna. Każdy ô tym wie. Chłopcy w niej działajōm rośli i zbudowani. Niejeden ôd panien szczurem sie ôgali. A ô naszyj przychodni mówić wōm niy muszę. Niejedna ôd śmierci uratowała duszę. Szkoła u nas prężnŏ, piykna, rozwojowa. Niech sie każda jedna do tyj naszyj schowa. Gdybym sie w tyj szkole tak niy wyuczyła, to bym teroz tak tu do was piyknie niy mówiła. Nasz Łosiek nad Wisłą piękny jest, nie wiecie, i jak nam nie wierzycie, może przyjedziecie. Miło u nas jest, pięknie tutaj jest, przyjedź nad jezioro, zapraszamy cię. Miło u nas jest, pięknie tutaj jest, przyjedź nad jezioro, zapraszamy cię. Kumy, a słyszeliście, że szykujōm sie zmōwiny? Niy wita kogo? To Szymka i Jagny. A wita, jaki posag majōm? Ja słyszała, że Jagusi krōwã chcōm dać. E? Co mōwita? Że tōm, co mlika niy daje? Bōjta sie Boga. Wstyd i hańba. A jakie ôna ma gładkie lica, ta nasza Jaguś. Ôj, trafi sie temu Szymkowi, ôj, trafi.
Wiła wianki, wrzucała je do falującej wody, wiła wianki, wrzucała je do wody. Wiła wianki, wrzucała je do falującej wody, wiła wianki, wrzucała je do wody. Ciekawa, na ile osób będzie to weselisko. Moją sąsiadkę już zaprosili. Mnie pewnie też zaproszą. Oj, straci wianek nieporządku, oj, straci. Taka była malutko niedawno. Dopiero co latała za matki kiecku. Oj, żal mi tej mizeroty. No ale co? Trzeba się szykować na wesele. A wy, druhny, druhniczki, szykujta spódniczki. Pończoszki podwiążta, spódniczki prasujta. O, jedna nie wyprasowała. Lepiej, żeby w domu została. Gruch kapustę gotowała, pani młodej i panu młodemu wstydu nie dawała. A jakie galante jedzenie zrobiły te kumy. Jakie te kaszanki grube. A szyneczki chudziutkie. Oj, dobrze karmili te świnioki. A bigos? <laughs> Kapusta w korku, a miso po lesie lata! <laughs> Jedzta i pijta, kumy, w domu tego nie mata! <laughs>